Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu 52 kroki do zwinności. Dzisiaj chciałabym zaprosić Was do autorefleksji. Podzielę się też czworobokiem życia. Narzędziem, które odkryłam w książce Dariusza Użyckiego Czy jesteś tym, który puka? Serdecznie Wam ją polecam. Dlaczego warto zastanowić się nad sobą? Warto zrozumieć, kim jestem. Warto przyjrzeć się jakimś powtarzalnym zasadom, którymi się kierujemy, motywacjom, wyborom, emocjom, które nam towarzyszą i przyczynom, które za nimi stoją. Dlatego, że tylko wtedy, kiedy poznamy siebie, będziemy w stanie żyć w zgodzie z sobą. A jak już poznamy siebie, to będziemy wpływać na otoczenie wokół nas. To my będziemy decydować o tym, z kim się spotykamy, dla kogo pracujemy i jaką pracę wykonujemy. Skąd możemy czerpać informację na swój temat? Tych źródeł jest bardzo dużo. Możemy po prostu zapytać rodzinę, przyjaciół, współpracowników. Możemy też skorzystać z takich formalnych informacji, jakichś przeglądów kadrowych, czy też ocen 360 stopni. Są też testy osobowościowe. My w Zwinnej Liderce polecamy Via Charakter. Może to być coaching, mentoring, mogą to też być takie codzienne i sporadyczne sygnały z otoczenia, z których warto czerpać. No i autorefleksja. Dariusz Użycki nazywa ją pierścieniem, który spina pozostałe. Tu mamy cztery obszary naszego życia. Pewnie niektórzy z Was spotkali się z kołem życia, gdzie tych obszarów jest więcej. Warto zastanowić się, ile czasu każdej doby poświęcamy tym czterem obszarom. Oczywiście możemy zdecydować, że któryś z obszarów nie jest dla nas ważny i nie poświęcać mu w ogóle czasu. Natomiast harmonijne życie to życie właśnie w tych czterech obszarach. Zacznijmy więc od ja. Kolejność tutaj nie ma znaczenia. I tu mamy ciało, umysł i duch. Czyli jeżeli chodzi o ciało, to jest sen, jedzenie i ruch. Ile potrzebujemy snu? Jaki mamy rytm dobowy? Jeżeli chodzi o jedzenie, to czy jemy śniadanie?
Czy też uważnie wybieramy to, co spożywamy. Jedzenie jest olejem napędowym naszego organizmu. Ruch to nie musi być kilka godzin dziennie, ani nawet w tygodniu. To może być pół godziny co drugi dzień. Warto się wtedy spocić. No i umysł. I tu mamy kreatywność, reset umysłu i wolność. Czasami przeceniamy naszą pracę, jeżeli chodzi o kreatywność. Często zadania, które wykonujemy, są powtarzalne. Żyjemy w takim kołowrotku, z taką checklistą, Excelem, więc warto poświęcić trochę czasu na takie działania kreatywne. Reset umysłu, co jakiś czas się zupełnie wyłączyć. Ja na przykład spaceruję z psami wieczorami i patrzę w niebo pełne gwiazd. Rzeczywiście to resetuje mój umysł. No i ta wolność. Czy mamy jakąś pasję? Co się stanie, jeżeli stracimy pracę? Zadajmy sobie takie pytanie, czy żyję pełnią życia? No i duch. Zastanawiamy się często, jak tego tematu dotknąć. A przecież każdy z nas ma jakieś wartości, więc warto je nazwać. Następnie opisać zachowaniami. Zastanówmy się, które wartości przejawiają się w jakich zachowaniach. A następnie trzeci krok, bardzo ważny, to życie w zgodzie z nimi, taka autentyczność, walk the talk. Drugi obszar to praca i to obszar pewnie, któremu poświęcamy bardzo dużo czasu. I tutaj zadajmy sobie pytanie, to pytanie powinno padać przynajmniej raz na 6 miesięcy. Jaki jest cel pracy w tej firmie, na tym stanowisku? I odpowiedzmy sobie. Tu są takie trzy etapy. Od budowania katedry poprzez rzeźbienie i zarabianie. Na początku, jak zaczynamy nową pracę, mamy bardzo dużo motywacji i wydaje nam się, że budujemy katedrę. Po jakimś czasie, może to być po roku, po dwóch, okazuje się, że nie jesteśmy w stanie wybudować tej katedry, więc rzeźbimy. Czyli cały czas gdzieś tam twórczo, cały czas się rozwijamy, no ale już nie jest to katedra. No i może przyjść taki czas, że wyłącznie zarabiamy, że po prostu przychodzimy do tej pracy, żeby zarabiać pieniądze. Zadajmy sobie to pytanie, zastanówmy się, najlepiej rano, czy buduję katedrę, czy rzeźbię, czy zarabiam pieniądze.
Trzeci bardzo ważny obszar to społeczność. I tu mamy CSR, czyli tą społeczną odpowiedzialność biznesu. Tu mamy też pracę na rzecz samorządu, ochrony przyrody, czy też dobroczynność. I tutaj zupełnie nie chodzi o darowizny i lajki na Facebooku. Tutaj jest nasz czas. Zastanówmy się, ile czasu poświęcamy na taką pracę dla wspólnego celu, dla naszej lokalnej społeczności. I jeżeli nie poświęcamy tego czasu, to może, jeżeli oczywiście to jest dla nas ważne, zastanówmy się, co możemy zrobić dla tego świata. I ostatni obszar to rodzina i przyjaciele. I tutaj mamy czas. I tu taki 100-procentowy czas, czyli zastanówmy się, ile czasu rzeczywiście spędzamy z tą rodziną, nie robiąc innych rzeczy, typu przeglądając komórkę czy gapiąc się w komputer. To ma być taki 100-procentowy, wartościowy czas wyłącznie z przyjaciółmi i rodziną. 4 obszary, taka pełnia życia. Zachęcam Was do takiej autorefleksji, do odkrywania siebie, do poznania siebie, a następnie życia w zgodzie z sobą. Na dziś dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.